Kto wstawi się za nami, u Pana co drogami, krętymi każe iść. Kto nas usprawiedliwi, gdy Pan się będzie dziwił, że to już właśnie my. Ja wstawię się za Tobą i spodniesiony. Dał mi właśnie Ciebie, w radości i w potrzebie, na lepsze i na złe. Mm. Drodzy bracia i siostry, ani na chwilę nie zapominajcie o tym, jak wielką wartością jest rodzina. Dzięki sakramentalnej obecności Chrystusa. dzięki dobrowolnie złożonej przysięci której małżonkowie oddają się w sobie wzajemnie. Rodzina jest wspólnotą świętą. Jest komunią osób zjednoczonych miłością, o której święty Paweł tak pisze: Miłość współweseli się z prawdą, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję wszystko przeczyma i nigdy nie ustaje. Ale można ją osiągnąć w małżeństwie tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli małżonkowie stają się znów słowa Soboru bezinteresownym darem siebie samego. Bezwarunkowo i na zawsze nie stawiając żadnych ograniczeń. Ta miłość małżeńska, rodzicielska, rodzinna, jest ciągle uszlachetniana, jest doskonalona przez wspólne troski radosne, przez wspieranie się wzajemne w chwilach trudnych, zapomina o sobie samym na dobra umiłowanego człowieka. I tak będziemy stali, aż w tej niebieskiej sali, do walca zaczną grać. Ja wtedy z pierwszym taktem poproszę cię i raptem zaczniemy wirować. Wolniutko walcować i kręcąc się kręcić Na palcach napięcie, troszeczkę bezmyślnie Jak wiosną przewiśnie śnieg Ty nieco szalona, cóż żona to żona I w mojej twaręka niebieska piosenka